W Celinach w gminie Trzebieszów odbyło się uroczyste otwarcie przebudowanych dróg powiatowych.
Jesteśmy na otwarciu drogi powiatowej na odcinku Krynka, Celiny, Gołowierzchy, Wólka Konopna, granicy powiatu. Na terenie gminy Trzebieszów ponad 11 km dróg przebudowanych, poszerzonych, utwardzone pobocza, chodniki. Wartość inwestycji samej na gminie Trzebieszów to ponad 14 milionów złotych. W ramach dużego projektu 20-milionowego, bo jeszcze ten projekt obejmował drogę z Wólki Świątkowej do Krynki, rondo w Krynce i drogę przez Krynkę w stronę właśnie Celin. W tych projektach partycypowały samorządy, oczywiście i gmina Łuków, i gmina Trzebieszów.
W uroczystym otwarciu uczestniczył m.in. minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek.
Wiecie Państwo, 170 km, czy 190 nawet, jak słyszałem już później z ust pana przewodniczącego, w ciągu 4 lat, no chyba żaden powiat w Polsce takich inwestycji, infrastrukturę drogową nie przeprowadził, ale to jest, ja z tym rzeczywiście byłem od samego początku, bo jak byłem wojewodą, a powstawał nowy zarząd powiatu łukowskiego i pan Dariusz Szóstek został starostą, tam rzeczywiście doszło do spotkania i trochę mnie przeraziły plany inwestycyjne pana starosty, bo powiaty składały po 10, 15, to już było dużo, po kilka milionów złotych, a tu nagle widzę 50 milionów złotych. Taka była wizja pana starosty Szóstka i radnych, żeby przede wszystkim zacząć od naprawy infrastruktury drogowej powiatowej, bo trzeba po czymś jeździć. Nie ma drogi, nie ma komunikacji, nie ma łączności, w związku z tym no, nie ma rozwoju.
Starosta Dariusz Szóstek zapowiada, że to nie koniec rewolucji drogowej w powiecie łukowskim.
Udało się zrobić prawie 170 km dróg powiatowych, a to jeszcze nie koniec, jeszcze mamy kilka miesięcy do końca tej kadencji. Lada moment rozpoczną się inwestycje, na które są już podpisane umowy, czyli mamy tutaj na myśli między innymi drogę przez Wólkę Świątkową, od ronda w Krynce do granic powiatu, ale też przecież lada moment rozpoczniemy inwestycje na drodze od Świdrów przez Malcanów, Jadwisin do drogi krajowej i jeszcze 3 km przez Dminin. Drogę od Wólki Świątkowej przez Rolę, Suleje do drogi wojewódzkiej 807. Też wykonamy, myślę, że jeszcze część w tym roku, bo aura sprzyja na inwestycje. Także mamy jeszcze plany, przygotowujemy wnioski na kolejne kilkadziesiąt kilometrów dróg.
W otwarciu drogi brali udział również łukowscy parlamentarzyści.
Ja ją przejechałem ostatnio samochodem, a dzisiaj przejadę ją całą rowerem, tak obiecałem sobie. Przyjechałem z Adamowa, więc przejechałem przez kilka gmin i cały praktycznie powiat z południa na północ. Jest coraz lepiej na naszych drogach, a to również dzięki temu, że mam coraz więcej programów i pieniędzy rządowych, tu nie ma co ukrywać. I budowane są te drogi w partnerstwie najczęściej z gminami, czyli powiat jest inwestorem, ale również wkład jest bardzo ważny, bo 50% tego wkładu uzupełnienia Pochodzi od gminy Trzebieszów, czy po sąsiedzku gminy Łuków, no to te inwestycje są bardzo potrzebne. No można powiedzieć, że inwestujemy w Polskę lokalną. Z tego też muszę powiedzieć, bardzo dużym beneficjentem z 16 województw zawsze województwo lubelskie jest w ścisłej czołówce na medalowym miejscu i również powiat łukowski, tak mrugając po cichu, żeby inni nie dowiedzieli się, również jest jednym z tych, w których najwięcej się inwestuje, który najwięcej pozyskuje.
Bardzo ważne, interesujące rozwiązanie drogowe w gminie Trzebieszów, która komunikuje sąsiednie miejscowości. Cieszymy się, że do realizacji tego projektu doszło. Dzisiaj jesteśmy świadkami uroczystości z udziałem znakomitych gości też i mieszkańców, którzy cieszą się z tej inwestycji. Życzę bezpiecznego korzystania z tej drogi.
Samorządowcy nie kryją zadowolenia z inwestycji.
W tej kadencji w gminie Trzebieszów zmodernizowaliśmy około 30 km dróg. Wydatkowaliśmy kwotę na ten cel też około 30 milionów złotych, czyli milion na 1 kilometr. Te środki pochodziły z dotacji rządowych, to są środki powiatu, ale również we współpracy z gminą udało się to wszystko zrealizować. Pozostało już niedużo, ale to kolejna kadencja, mam nadzieję, że pozwoli zrealizować to, co jeszcze przed nami. Te modernizacje to nie tylko smarowanie asfaltem, to są 3 warstwy asfaltu, poszerzenia, nowe oznakowanie. Po prostu jeździ się bezpieczniej i lepiej. Myślę, że oczekiwania mieszkańców nasze zostały spełnione.
Jest to główna droga, która łączy kilka miejscowości, prowadzi do gminy Zbuczyn, gdzie w przyszłości ma być budowana autostrada, będzie zjazd za Zbuczynem. Myślę, że to będzie duże ułatwienie dla podróżujących i duży skrót na mieszkańców, ale na pewno poprawi bezpieczeństwo tych, którzy na co dzień mieszkańców z niej korzystają. Jesteśmy zadowoleni, czekamy na inne również tak potrzebne inwestycje na gminie Trzebieszów, jak most i droga w Dębowicy w Nurzynie Świercza.
Inwestycja ta była realizowana przy 60% współudziale finansowym z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, 20% wkładzie finansowym powiatu łukowskiego oraz 20% wkładzie finansowym gminy Łuków i gminy Trzebieszów. Łączny koszt budowy 15 km dróg powiatowych wyniósł blisko 12 milionów złotych.